Mów tam, jak będziemy na żywo.
Jesteśmy. Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Wasz pogodynek Stefan Lato. Niestety lato się skończyło. Pytacie mnie, jaka będzie pogoda. Gdzie jest mój wskaźnik? Kurwa, zawsze mi schowacie. O, jest. Kochani, pytacie, jaka będzie pogoda. Będzie pogoda. Będzie. Jakaś będzie na pewno. Słuchajcie, jak mawiała moja babcia, w Polsce mamy dwie pory roku, lato i ciulato. Teraz będzie ciulato. Słuchajcie, będzie bardzo zimno, bo tutaj front atmosferyczny, ten chłodny, nabrzmiewa prosto z Sosnowca do nas do góry, ale od północy też wszystko tutaj od krawaciarzy ciągnie na dół, także będzie zimniutko. Zaczyna się sezon grzewczy, tak? No słuchajcie, a ludzie grzeją wszystkim, ludzie palą wszystkim. No smog jest taki, że no ja przestałem palić, bo już nie muszę, to wdycham z powietrzem, także no na pół metra konia nie widać. <laughs> No a słuchajcie, a jak chcecie ekologicznie palić, no to ekologicznie tylko węgiel w Ekocentrum Siemianowice Śląskie. Słuchajcie, a w Siemianowicach jest już nasz wysłannik, Jan Śnieg. Janku, co tam u ciebie?
The winter is coming.
Janku, a mógłbyś po polsku?
Żartów nie ma, idzie zima. Gdy rozpalić chciałbyś żonę, ekogroszku kup setonę. A jak ekogroszek, to tylko ekocentrum w Siemianowicach Śląskich. Denerys, dawaj smoki, rozpalamy!
Janku, dziękujemy. No kochani, żartów nie ma, idzie zima. Koniec? Wskaźniki mi dajecie jakieś, w tej czapce ciepło, sami sobie to prowadźcie.
Co ty tam rzeźbisz?
No jak to co? Żartów nie ma, idzie zima. Sam kierowniczku mówiłeś, że mam wyczyścić węgiel do stolicy.
Nie! Ja mówiłem, że mamy najczystszy węgiel w okolicy.
No teraz to już na pewno.
No. I co ty tam pijesz w ogóle?
Fioletowe mojito.
Chłopie, w tej hałdzie jest mniej siarki niż w tej butelce.
Tak?
No.
Proszę.
Co ty robisz?
Węgiel leżał 40 milionów lat, to ja też mogę poleżeć.
Ej. Co pan tam robisz?
Jak to co? Pilnuję muru.
Ale po co?
Bo za murem jest ekocentrum, skład opału. Każdy orzech jak może.
Mówi się każdy orzech jak może.
Nie, każdy orzech jak może. Znaczy, każdy jak może niech kupi orzech. Żartów nie ma. Idzie zima.